Dzień dobry, punktualnie o godzinie dwunastej, dwunastego czerwca. Witamy serdecznie w Agrokwadransie, cyklicznym spotkaniu, w którym rozmawiamy o tym, jak wspierać nasze uprawy i glebie, glebę zgodnie z naturą. Dziś y, gościmy Elżbietę Duran, y, ekspertkę do spraw probiotechnologii w rolnictwie, liderkę grupy Agro z Małopolskiego Centrum Mikroorganizmów w Młodziejowicach. Witam serdecznie, Elu.
Dzień dobry, witam Magdaleno, witam wszystkich Państwa.
Naszym tematem Agrokwadransa będzie, jak reagować, gdy przyroda zaskoczy nas ekstremalną pogodą, podtopieniami, gradobiciem czy długotrwałą suszą. To niestety częste zjawiska, które obserwujemy i które są doświadczeniem wielu rolników. Elu, czym probiotechnologia różni się od klasycznych środków chemicznych, które rolnicy zazwyczaj stosują po takich zdarzeniach jak grad czy zalanie?
Probiotechnologia, wykorzystując ten naturalny, biologiczny potencjał mikroorganizmów, niejako naśladuje naturalne procesy fizjologiczne, które przebiegają i w glebie, i w roślinach, i je wzmacnia. Natomiast klasyczne środki, które są używane do dezynfekcji, takiej higienizacji, to są środki, które działają na objawy, nie na przyczynę.
Elu, zacznijmy od scenariusza, który zdarza się coraz częściej, podtopienia. Rośliny stoją w wodzie, korzenie duszą się bez tlenu, a gleba zaczyna gnić. Jak w takiej sytuacji działa probiotechnologia i jakie są pierwsze kroki, by ratować rośliny i glebę?
My jesteśmy właśnie tutaj w tych rejonach podkrakowskich po takich anomaliach, po takich zdarzeniach, więc właściwie mierzymy się z tym teraz na bieżąco. Przede wszystkim to, co trzeba zrobić, to powstrzymać procesy gnilne, które mogą nam zniszczyć rośliny i rozluźnić glebę. I tutaj preparaty, które używamy w probiotechnologii, preparaty mikrobiologiczne, są jak najbardziej wskazane. Te kompozycje mikroorganizmów zawarte w M-Farmie czy M-Farmie Plus, one mają niesamowitą zdolność przestawienia kierunku przemian z gnicia na fermentację, na próchnienie, a więc tutaj zatrzymują procesy gnilne od samego początku, czy nie dopuszczają do rozwinięcia się gnicia.
I drugim preparatem, który jest bardzo wskazany w takich miejscach, gdzie stanęła woda, przynajmniej przez jakiś czas, albo nawet w miejscach, gdzie woda nie stanęła, ale była bardzo intensywna ulewa i mechanicznie nam ubiła tą ziemię, tak jak kamień, to są kwasy humusowe, probiohumus. Kwasy humusowe zawarte w tych właśnie preparatach, one mają z jednej strony zdolność odżywiania mikrobioty tej pożytecznej, ale też kwasy huminowe, fulwowe, one rozluźniają glebę, a więc wpuszczają tam tlen i powodują, że roślina zaczyna oddychać. Też ważną rzeczą jest, jeżeli są zielone części roślin nad, stojące nad, że tak powiem, tą zalaną czy zamuloną glebą, to też zastosować preparaty, które ich odżywią dolistnie, żeby one po prostu mogły zacząć funkcjonować, dopóki jeszcze korzenie te właśnie zanurzone w mule, w, w glebie nie będą funkcjonować tak, jak należy.
Kolejna sytuacja, której doświadczamy, no, chciałoby się powiedzieć nagminne, to gradobicie. To zawsze oznacza uszkodzenie mechaniczne, otwarte ubytki na liściach i łodygach. Jak możemy wykorzystać mikrobiologię, aby ograniczyć infekcje i pomóc roślinom w regeneracji?
Tutaj również zatrzymanie procesu gnicia i przestawienie na regenerację, na, na takie zabliźnianie, a więc preparaty z mikroorganizmami, w tym wypadku zdecydowanie preparat M-Pharma, nie M-Pharma Plus, ponieważ metabolity są w stanie tą tkankę zabezpieczyć. Mikroorganizmy wnikają do środka pomiędzy komórki, też zabezpieczają od wewnątrz. I drugim preparatem, który jest też bardzo ważny, już o tym mówiliśmy w przypadku innych stresów, na przykład przymrozków, to był przywoływany często preparat Green Alga, czyli mikroalgi słodkowodne, które mają niesamowite możliwości regenerujące tkanki roślinne. One mają duże podobieństwo do komórek roślinnych i są takim plastrem. Wlewają całą swoją zawartość do komórek roślinnych i po prostu je witalizują, regenerują i powodują, że rośliny po prostu nie zasychają. One oczywiście mają blizny, ale te rośliny bardzo, bardzo potem wdzięcznie nam rosną.
Bardzo dziękuję. Następną sytuacją no, ogromnego stresu dla roślin to jest susza. I właściwie nie ma gospodarstwa rolnego, który nie doświadcza takiej sytuacji. Czy też w takich warunkach mikrobiologia może pomóc roślinom? Jeśli tak, to w jaki sposób?
Myślę, że tutaj oczywiście przywoływana już Green Alga i M-Pharma są takimi preparatami, które wzmacniają tę witalność roślin w tych sytuacjach, kiedy jest bardzo gorąco, kiedy przez wiele dni nie ma opadów, ale myślę, że w sytuacjach, kiedy nie spodziewamy się deszczu i mamy już prognozy długoterminowe, warto też zastosować preparaty krzemowe, również przywoływany tutaj już w agrokwadransie preparat krzemowy Zoomsil czy Adesil, to są preparaty, które powodują zagęszczanie soku komórkowego, jakby żelowanie soku komórkowego, co w przypadku przymrozków, jak wspominaliśmy, powoduje większą trwałość komórki, natomiast to zatrzymanie wody w czasie suszy przez krzem organiczny też powoduje, że rośliny są mniej narażone na odparowywanie wody i tym samym bardziej odporne na ten stres związany z wysoką temperaturą i brakiem wody. Także jest to również profilaktyka, zabezpieczenie i, i myślę, że tutaj te preparaty wzmacniające są jak najbardziej wskazane.
Elu, porozmawiajmy o glebie, bo często zapominamy, że to właśnie gleba po takich ekstremalnych warunkach bywa osłabiona. Co oznacza pojęcie biohigienizacja i jak przeprowadzić ten proces w praktyce?
Biohigienizacja w naszym rozumieniu, rozumieniu ProBiotics Polska, to jest zastosowanie czynnika biologicznego w celu zasiedlenia danego środowiska i wyparcia tej biologii niekorzystnej. Więc biohigienizacja gleby to będzie właśnie zaszczepienie, zastosowanie mikroorganizmów pożytecznych, aby zablokować rozwój patogenów. I tutaj jest to bardzo ważne właśnie w sytuacjach, kiedy mieliśmy zalanie w zeszłym roku powodzie i te sytuacje popowodziowe pokazały nam, że zastosowanie właśnie rozwiązań biologicznych było bardzo skuteczne i ta gleba szybko się regenerowała. Więc tutaj również M-Pharma Plus, preparaty humusowe, ale do, do takich sytuacji możemy włączyć również nasz preparat, który wzmacnia odporność przeciwko chorobom grzybowym M A pięć do biohigienizacji, aby wyprzeć te patogeny, które ewentualnie mogłyby zaszkodzić jakimiś chorobami zgorzelowymi, takimi, które rozwijają się właśnie gdzie, gdzie w warunkach beztlenowych, w warunkach, kiedy jest ciepło, wilgotno. Więc ta biohigienizacja, czynnik biologiczny, zasiedlenie, aby nie dopuścić do rozwoju patogenów.
Bardzo dziękuję. Elu, nic tak nie działa na wyobraźnię jak przykłady z praktyki. Czy mogłabyś podać przykłady z Twojej współpracy z rolnikami, gdzie właśnie probiotechnologia pomogła w takich ekstremalnych warunkach, o których mówiłyśmy? Jakie były efekty i co było kluczowe Twoim zdaniem?
Ja myślę, że tutaj powiem o dwóch przykładach. Jeden przykład na winnicy i może nawiążę do tego jeszcze raz do gleby, że probiotechnologia jest bardzo ważna w zapobieganiu tych, tym ekstremalnym warunkom, dlatego że kiedy odbudowujemy warstwę próchniczą w glebie, kiedy dbamy o to, żeby gleba była żywa, bogata w próchnicę, bogata w organikę, wówczas ziemia jest w stanie zmagazynować dużo więcej wody, a więc nawet jeżeli mamy silne opady, to ta gleba wodę chłonie i przechowuje, bo jak wiemy jeden procent próchnicy to od dziewięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu ton wody na hektarze. I później, kiedy mamy suszę, ta gleba tę wodę oddaje, a więc o wiele dłużej rośliny mogą korzystać. I tak właśnie spotkanie z jednym z plantatorów winorośli w ostatnim tygodniu powiedział, że faktycznie w tym roku y, nawet mocne opady powodują, że nie powodują zmywania gleby, a badania gleby wykazały, że podczas właśnie stosowania probiotechnologii zawartość próchnicy wzrosła. Więc tutaj zdecydowanie więcej wody zatrzymuje gleba i te rośliny będą później mogły z niej korzystać. Drugi taki przykład to, to plantacja borówek, która została uszkodzona właśnie przez grad. Grad na szczęście nie był zbyt duży, także owoce nie podpadały, ale były poranione, poobijane. I właśnie wejście później z bioalgą, green algą i, i M-farmą spowodowały, że te opłuczenia, można tak powiedzieć, zagoiły się. Owoce nie pozasychały, nie podpadały, ale po prostu rosły. Były może nie tak kształtne, ale, ale dojrzały i doskonale smakowały. Także tutaj też zabezpieczenie tymi preparatami wzmacniającymi, zapobiegającymi gniciu doprowadziły do tego, że właściwie nie było wielkich strat w plonie.
Jak rozumiem, w tych obu przypadkach działania były natychmiast, tak? Po tej y, sytuacji.
Tak, to znaczy, jeśli chodzi o ten pierwszy przypadek, to jest właśnie ta systematyczna współpraca metodami probiotechnologicznymi, a więc wzmacnianie gleby, odbudowa warstwy próchniczej, czyli tutaj to pokazanie, że to nie tylko interwencja, ale przygotowywanie się na takie ewentualności jest bardzo ważne, czyli dbanie o glebę, o jej organikę, mikrobiologię, a w tym drugim przypadku tak, zdecydowanie zaraz następnego dnia były wykonane opryski M-Farmą i Greenalgą. No i w moim ogrodzie również w ubiegły czwartek miałam taką, taki trochę Armagedon, ponieważ był grad wielkości półtora centymetra nawet. I też zaraz następnego dnia zastosowałam preparaty biologiczne. Na razie wszystko wygląda no, poszarpane, ale, ale nie zasycha, zabliźnia się, jabłuszka nie odpadają, są pobijane, ale myślę, że będą niekształtne jak w przypadku borówek, ale, ale urosną.
Ja rozumiem, że, że za każdym razem doradzasz swoim partnerom, przedsiębiorcom rolnym na odpowiednie dawkowanie, prawda? Bo każda sytuacja jest inna i wymaga takiego doprecyzowania. Czyli ja rozumiem, że te proporcje stosowania M-Farmy i Greenalgi, one mogą być różne w zależności od sytuacji.
Tak, oczywiście stosujemy różne stężenia, różne rozcieńczenia. W sytuacjach, kiedy mamy totalne zalanie, kiedy właściwie rośliny są pod wodą, pod błotem, stosujemy większe dawki. Tutaj chodzi o biohigienizację, o rozlusienienie. Natomiast w sytuacjach, kiedy mamy poranione rośliny, wówczas również stosujemy trochę inne, inne stężenie mikroorganizmów, inne stężenie green algi czy kwasów humusowych. Także dobieramy stężenia do konkretnej sytuacji.
Bardzo dziękuję. Jeśli dziś rolnik widzi zniszczone pole przez pogodę, co powinien zrobić jako pierwsze? Jaka jest taka najważniejsza rada, a może kilka rad, które, którą chciałabyś zostawić naszym słuchaczom?
Myślę, że biologia, biologia i tylko biologia, więc żeby nie osłabiać jeszcze bardziej rośliny chemią, bo każde działanie chemiczne, nawet jeżeli nam coś rozwiąże, jakiś jeden problem, to osłabia całe środowisko, a więc zadziałać preparatami biologicznymi, czy to preparatami z mikroorganizmami, czy preparatami algowymi, czy preparatami, które są naturalnymi stymulatorami wzrostu, aby wzmocnić biologiczne procesy, bo to jest długotrwałe działanie, to jest działanie, które się później przekłada na, na uratowanie plonu i też na ochronę środowiska, w którym dana roślina rośnie.
Elu, proszę powiedz, gdzie Cię można znaleźć w social mediach i gdzie się mieści Twoje Centrum Mikroorganizmów w Młodziejowicach.
Młodziejowice to wioska na północ od Krakowa, w gminie Michałowice. Przy ulicy Legionowej mamy sklep, centrum. Natomiast w social mediach pokazuje się i na stronie Małopolskiego Centrum, ale również na swoim, można powiedzieć, prywatnym profilu, ponieważ biologia, mikroorganizmy, probiotechnologia to również moje życie, a więc może nawet więcej jest mnie na moim profilu Elżbieta Duran, także zapraszam zarówno na jedną stronę, jak i na drugą.
Bardzo zachęcamy Państwa, pokazujemy teraz kontakt telefoniczny do Elżbiety Duran, do kontaktu i też do zadawania bardziej precyzyjnych pytań, jeżeli skala problemów w Państwa uprawach no, jest znaczna, to lepiej się upewnić i, i dopytać. Ela też ma ogromne doświadczenie w tej materii. Z wykształcenia jesteś mikrobiologiem, prawda?
Tak, miałam przyjemność studiowania mikrobiologii przemysłowej w Lublinie na Uniwersytecie Marii Skłodowskiej-Curie. Dawno to było, ale mikroorganizmy towarzyszą mi właściwie przez całe życie.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie, Elu. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tego nagrania i też zachęcamy gorąco do wpisywania pytań w czacie albo do kontakt bezpośredni, do kontaktu bezpośredniego z Elżbietą Duran. Gwarantujemy, otrzymacie Państwo profesjonalną poradę i wskazówki. A my zapraszamy już za tydzień o dwunastej do następnego odcinka AgroKwadransa. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.